Rozdział 10. Latarnie wśród mroku. Przede mną była granica Jugosławii. Po raz pierwszy miałem wjechać do kraju komunistycznego sam. Zatrzymałem Volkswagena pod austriacką wioską i dokonałem szybkiej oceny sytuacji. W 1957 roku władze Jugosławii zezwalały turystom na wwożenie wyłącznie przedmiotów osobistego użytku. Wszystko co nowe albo w większej masie budziło podejrzenia ze względu na kwitnący w tym kraju czarny rynek. Na granicy szczególnie surowo konfiskowano wszelkie wydawnictwa, bez względu na ilość, ponieważ literaturę pochodzącą spoza kraju traktowano jako obcą propagandę. Tymczasem mój samochód i bagaż dosłownie pękały w szwach od broszurek i Biblii. Jak mam przejechać z tym przez granicę? Po raz pierwszy zwróciłem się wtedy do Boga z modlitwą Bożego Przemytnika, która stała się potem nieodłącznym towarzyszem moich podróży. Panie, w bagażu mam Biblię, które wiozę dla Twoich dzieci po drugiej stronie granicy. Kiedy chodziłeś po ziemi, przywracałeś wzrok niewidomym. Proszę Cię teraz, odbierz wzrok widzącym. Nie pozwól, żeby celnicy zobaczyli to, czego nie chcesz im pokazać. Uzbrojony w taką modlitwę uruchomiłem silnik i podjechałem do szlabanu. Dwaj celnicy wyglądali na zaskoczonych, ale i uradowanych moim widokiem. Ciekawe, jak duży mieli tu ruch. Po tym, jak przyglądali się mojemu paszportowi, mogłem sądzić, że jestem pierwszym Holendrem, jakiego w życiu widzą. Muszę wypełnić tylko kilka formalności. Zapewnili mnie po niemiecku i mogę jechać dalej. Jeden z nich zaczął przeglądać mój sprzęt kempingowy. W rogach i fałdach śpiwora i namiotu miałem powtykane paczki z broszurkami. Panie, odbierz wzrok widzącym. Czy ma pan coś do oclenia? Mam ze sobą pieniądze, mój zegarek na rękę, aparat fotograficzny. Drugi celnik zaglądał do Volkswagena. Poprosił mnie o wyjęcie walizki. Wiedziałem, że w ubraniach jest pełno broszurek. Ależ proszę, odparłem. Wysunąłem przednie siedzenie i wyciągnąłem walizkę. Położyłem ją na ziemi, otworzyłem wieko. Celnik podniósł koszule leżące na wierzchu. Pod nimi była teraz widoczna dla wszystkich sterta broszurek w dwóch jugosławiańskich językach, chorwackim i słoweńskim. Jak Bóg poradzi sobie z tą sytuacją? Bardzo sucho jak na tę porę roku, powiedziałem do drugiego celnika i nie patrząc na jego kolegę, który przeglądał walizkę, wdałem się w rozmowę o pogodzie. Opowiadałem mu o swoim kraju i o tym, jak mokro jest zawsze na polderach. W końcu nie wytrzymałem nerwowo i obejrzałem się. Pierwszy celnik w ogóle nie patrzył na walizkę. Przysłuchiwał się naszej rozmowie. Kiedy się obejrzałem, zmitygował się i zapytał, czy ma pan jeszcze coś do oclenia?
Tylko drobiazgi, odpowiedziałem, myśląc o moich małych broszurkach. Celnik najwidoczniej nie miał zamiaru się nimi zająć. Dał znak skinieniem głowy, że mogę zamknąć walizkę i lekko salutując oddał mi paszport. Na pierwszy postój zatrzymałem się w Zagrzebiu. Znałem nazwisko jednego z tamtejszych przywódców chrześcijańskich, którego nazwę tu Dżamilem. Podano mi je w holenderskim Towarzystwie Biblijnym, gdzie zamawiał czasami większą liczbę Biblii. Towarzystwo nie miało jednak z nim kontaktu od 1945 roku, kiedy premierem został Tito. Niewielkie były nadzieje na to, że może mieszkać dalej pod tym samym adresem, nie miałem jednak innego wyboru. Napisałem do niego ostrożnie sformułowany list, zawiadamiając, że pod koniec marca do Jugosławii być może przyjedzie pewien Holender. Jechałem teraz do Zagrzebia, by odszukać Dżamila. Aby lepiej pokazać, jakim cudem było znalezienie tego pierwszego chrześcijańskiego kontaktu w Jugosławii, muszę teraz opowiedzieć, co działo się z moim listem. Chociaż poznałem jego historię dopiero później. List dotarł pod właściwy adres, ale Dżamil dawno już tam nie mieszkał. Nowy lokator nie znał jego obecnego adresu i zwrócił list na pocztę. Leżał tam przez 2 tygodnie, dopóki nie odszukano nowego adresu Dżamila. Dostarczono go tego samego dnia, w którym przyjechałem do Jugosławii. Dżamil przeczytał list ze zdziwieniem. Co to za tajemniczy Holender? Czy bezpiecznie będzie spróbować się z nim zobaczyć? Mając tylko niejasne uczucie, że coś z tym trzeba zrobić, Dżamil wsiadł w tramwaj i pojechał do dawnego miejsca zamieszkania. Ale co dalej? Stał na chodniku, zastanawiając się, co zrobić. Czy Holender już przyjechał i czy pytał o niejakiego Dżamila? Czy powinienem zaznajomić nowego lokatora z podejrzaną historyjką, że któregoś dnia może go tu szukać jakiś nieznajomy Holender? Co robić? W tej właśnie chwili podjechałem do krawężnika i zatrzymałem samochód. Wysiadłem nie więcej niż metr od Dżamila, który oczywiście rozpoznał mnie od razu po tablicy rejestracyjnej. Uścisnęliśmy sobie dłonie, a potem opowiadaliśmy swoją część historii związanej z tym właśnie spotkaniem. Dżamil bardzo się cieszył, że do Jugosławii przyjechał jakiś chrześcijanin z zachodu. Powtarzał to, co słyszałem już w Polsce. Sama moja obecność tutaj miała ogromne znaczenie. On i jego rodacy czuli się odizolowani, osamotnieni. Chętnie zgodził się pomóc mi nawiązać kontakty z wierzącymi w całym kraju. Znał nawet kogoś, kto mógłby być dla mnie świetnym tłumaczem. W ten sposób kilka dni później w towarzystwie Nikoli, młodego studenta Politechniki, który wystąpił w roli przewodnika i tłumacza, wyruszyłem niebieskim Volkswagenem zawieźć, w cudzysłowie, pozdrowienia chrześcijanom Jugosławii. W czasie tej pierwszej samochodowej podróży za żelazną kurtynę odkryłem w sobie zaskakujące pokłady energii.
Miałem wizę na 50 dni. Przez równe 7 tygodni głosiłem kazania, zachęcałem, rozdawałem Biblię. W ciągu tych 50 dni prowadziłem ponad 80 spotkań, w jedną niedzielę przemawiając 6 razy. Mówiłem kazania w dużych miastach, w osadach, w samotnych gospodarstwach, otwarcie na północy kraju, w ukryciu na południu, gdzie wpływy komunistów były najsilniejsze. Na pierwszy rzut oka nie zauważyłem, żeby kościół w Jugosławii był jakoś szczególnie prześladowany. Musiałem meldować się na milicji, wjeżdżając do nowego okręgu, ale wolno mi było odwiedzać wierzących nawet w ich domach. Kościoły działały jawnie. Po jakimś czasie zarzuciłem pretekst przekazywania w cudzysłowie pozdrowień i zacząłem mówić normalne kazania. Nikt nie miał nic przeciwko temu. Z wyjątkiem pewnych określonych obszarów, na ogół przygranicznych, mogłem jeździć gdzie tylko chciałem i bez towarzystwa wyznaczonych przez władze przewodników patrzących mi na ręce. Sprawiało to wrażenie prawdziwej wolności, o wiele większej niż się spodziewałem. Ale stopniowo, w miarę jak lepiej poznawałem Jugosławię, zacząłem uświadamiać sobie, jak niszczące było, choć powolne, działanie władz politycznych przeciw chrześcijanom. Ich wysiłki skupiały się zwłaszcza na młodych, a można by je określić tak: zostawmy starych w spokoju, za to młodszych odciągnijmy od kościoła. Jednym z pierwszych kościołów, jakie odwiedziliśmy z Nikolą, był kościół rzymskokatolicki w małej wiosce niedaleko Zagrzebia. Zauważyłem, że nie było tam ani jednej osoby poniżej 20 lat i zapytałem o to Nikolę. On natomiast zapoznał mnie z kobietą, matką 10-letniego syna i to ona miała mi, jak się okazało, tej odpowiedzi udzielić. Powiedzcie bratu Andrzejowi, dlaczego nie ma tutaj Józefa? Poprosił ją Nikola. Dlaczego nie ma ze mną mojego Józefa? Powtórzyła głosem pełnym goryczy. Bo jestem nieuczoną chłopką. Nauczyciel mówi mojemu synowi, że nie ma Boga. Władza mówi mojemu synowi, że nie ma Boga. Mówią mojemu Józefowi, może mama mówi ci inaczej, ale przecież my wiemy lepiej, prawda? Musisz pamiętać, że twoja mama nie ma wykształcenia. Trzeba ją tolerować. Więc co? Mojego Józefa ze mną nie ma. Mnie się toleruje. Kilka dni później odwiedziliśmy chrześcijańską rodzinę w innym mieście. Zauważyłem, że przed domem bawi się w piasku mała dziewczynka. Dlaczego nie jest w szkole o tej porze? Zapytałem Nikolę, bo było dopiero przedpołudnie. Matka opowiedziała nam całą historię. Martę nauczono w domu modlić się przed posiłkami. Podczas obiadu w szkole Marta bez zastanowienia głośno podziękowała Bogu za jedzenie, jak to zawsze robiła. Nauczyciel się rozgniewał. Skąd pochodzi ta żywność? Od Boga?
Czy od ludu i jego dobrej władzy? Bardzo brzydką rzecz powiedziałaś, Marto. Siejesz zamęt bzdurami w głowach innych dzieci. Ale następnego dnia Marta z przyzwyczajenia pomodliła się znowu i za to wysłano ją do domu. Dopiero jednak w Macedonii zetknęliśmy się z pierwszymi śladami prawdziwego lęku wśród ludzi chodzących do kościoła. Macedonia, najbiedniejsza z republik Jugosławii, była najsurowiej traktowana przez partię. Pierwsze spotkanie, na którym miałem tam przemawiać, zaplanowano na 10 rano. Kiedy jednak przyjechaliśmy do kościoła, nie było w nim nikogo. Nie rozumiem, powiedział Nikola, wyciągając list, który dostaliśmy od tutejszego pastora. Jestem pewny, że to tutaj. O 11 zdecydowaliśmy, że nie ma sensu dłużej czekać. Wyszliśmy na zewnątrz do samochodu. Kiedy wsiadaliśmy, przechodził akurat tamtędy ktoś z wioski i zatrzymał się na chwilę, by serdecznie uścisnąć mi rękę i życzyć szczęśliwej drogi. Poszedł dalej w swoją stronę, a ja odwróciłem się, żeby otworzyć drzwi samochodu. Gdy nadszedł inny człowiek i cała scena się powtórzyła. Przez 45 minut wędrowała przed nami cała wioska, której mieszkańcy akurat tego ranka wybrali się wszyscy na spacer i jakimś wyjątkowym przypadkiem zdarzyło im się przechodzić obok samochodu zagranicznego misjonarza, dzięki czemu mogli go poznać i uścisnąć mu rękę. Nawet Nikola był zaskoczony i nie wiedział, jak to rozumieć. Kilka dni później byliśmy zaproszeni na wieczorne spotkanie w innym macedońskim miasteczku. Pastor zaprosił nas na kolację przed nabożeństwem, które miało się zacząć o 8:00. Za pięć ósma odezwałem się do pastora, że chyba powinniśmy już iść do kościoła. Nie, powiedział, spoglądając przez okno. Jeszcze za wcześnie. Po 20 minutach powróciłem do tematu. Czy ludzie nie będą na nas czekać? Nie, jeszcze jest za wcześnie. Zauważyłem, że znowu spojrzał przez okno, zanim dał mi odpowiedź. W 8:30 pastor w końcu podszedł do okna, wyjrzał i skinął głową. Możemy iść, powiedział. Ludzie nie przyjdą do kościoła, dopóki jest jasno. I nie dlatego, żebyśmy robili coś zabronionego, ale cóż, warto być ostrożnym. Ujrzałem wtedy widok, z jakim miałem się stykać potem w całej Macedonii. Wśród ciemniejącego krajobrazu zaczęły pojawiać się światełka lamp naftowych. Wieśniacy szli wolno przez pola, dwójkami i trójkami, nigdy więcej osób naraz, każdy z lampą. Później nadeszli ludzie z miasteczka, z małych domków stojących wzdłuż jedynej drogi. Trzymali latarnie tak nisko, że nie można było dojrzeć twarzy. W kościele nikt już nie dbał o anonimowość, w końcu wszyscy tutaj ponosili jednakowe ryzyko.
Lampy zawieszono na hakach przy ścianie, napełniając salę ciepłym, przyjemnym blaskiem. Opowiedziałem im o Nikodemie, który przyszedł późno w nocy porozmawiać z Chrystusem. On też, mówiłem im, wolał szukać Boga pod osłoną ciemności. To nie miało żadnego znaczenia. Czas i miejsce nie są ważne. Ważne jest to, czy chcemy zwrócić się w stronę Boga. Ponad 200 osób przyszło tego wieczoru posłuchać kazania cudzoziemca. 87 z nich powtórnie podjęło decyzję o wybraniu chrześcijaństwa jako drogi życia, choć droga ta w tym czasie wiodła przez ciemność. W pewnej wiosce w Macedonii mieliśmy styczność z milicją, jak się później okazało, jednak z konsekwencjami. Powiedziałem Nikoli, że chciałbym odwiedzić chrześcijan zarówno w dużych miastach, jak i w małych wioskach. Nosaki było z pewnością małą wioską. Samo dotarcie tam okazało się całą wyprawą. Znaleźliśmy drugiego przewodnika, który miał pilotować nas w Macedonii, gdyż Nikola prawie zupełnie się nie orientował w tym terenie. Był to cudowny chrześcijanin, nazywany przez wszystkich wujaszkiem. Tenże wujaszek wskazał nam dwie bruzdy przez pole i zapewnił, że jest to właśnie droga do Nosaki. Ścieżka stawała się coraz słabiej widoczna, a wyboje głębsze, aż w końcu podwozie otarło się o miękką ziemię. Nic dziwnego. Okazało się, że jedziemy przez świeżo zorane pole. Daleko jeszcze, wujaszku? Zapytałem. Przecież jesteśmy na miejscu, odparł, wskazując kępę drzew w oddali. Wysiedliśmy więc z samochodu i powędrowaliśmy przez pole, aż dotarliśmy do kilku lepianek, zwanych razem Nosaki. Miał tam się podobno znajdować kościół, jednak nie mogliśmy go znaleźć. Nikola zaczął pytać ludzi i dowiedział się, że we wsi rzeczywiście jest kościół, ale ma tylko jednego członka. Była to wdowa Anna, która w swoim domu urządziła kościół. Jednak nikt tutaj nie przychodził. Poszliśmy odwiedzić Annę. Była zdumiona, że do jej małej wioski przyjechał misjonarz z zagranicy. Nie powinnam się wcale dziwić, strofowała się, przecież modliłam się o pomoc. Anna pokazała nam swój kościół. Ponieważ nabożeństwa w domach prywatnych były zabronione, Anna po prostu wydzieliła jeden pokój i wywiesiła nad nim napis Dom modlitwy. Nieliczni w wiosce członkowie partii zareagowali na to uniesieniem brwi, ale nikt naprawdę nic nie powiedział. Anna była w końcu zupełnie sama, ze swoimi śmiesznymi przesądami i nie wadziła nikomu. Teraz jednak pojawił się misjonarz. Wieść o tym obiegła chaty. Prawie nikt w wiosce nigdy nie widział nikogo spoza Macedonii, a co dopiero z obcego kraju. Czy przyciągnęło ich to właśnie, czy też głębsze religijne powody, nie wiem.
Tego wieczoru po zmroku pola ożyły jakby od wielu świetlików kołyszących się i mrugających na polach wokół domu Anny. Rozpoczęliśmy od nauczania przybyłych pieśni, a potem opowiedzieliśmy im historię Jezusa, bo Anna zapewniła nas, że młodsze pokolenie nigdy jej nie słyszało. Kiedy śpiewaliśmy drugą pieśń, nagle rozległo się głośne łomotanie do drzwi. Śpiew się urwał. Anna otworzyła. W drzwiach stało dwóch milicjantów w mundurach. Przeszli do przodu pokoju i przez długi czas po prostu stali, przyglądając się zebranym. Potem przesunęli się na bok, żeby lepiej widzieć twarze. W końcu wyjęli notesy i zaczęli spisywać nazwiska. Kiedy skończyli, zadali kilka pytań o Nikolę i o mnie i wyszli tak samo szybko, jak przyszli. Po tym zajściu atmosfera spotkania nie była już taka sama. Wiele osób od razu poszło do domu. Ci, którzy zostali, śpiewali bez entuzjazmu. Kiedy zapytałem, kto chciałby zostać chrześcijaninem, byłem przekonany, że nikt się nie zgłosi. Jednak kilka osób podniosło ręce. Widzieliście przed chwilą, co może oznaczać pójście za Chrystusem, powiedziałem. Czy jesteście pewni, że chcecie się do Niego przyłączyć? Dalej jednak kilku nalegało. Tego wieczoru narodził się więc mały kościół. Nie miał jednak możliwości wzrastać. Rok później Nikola napisał mi, że władze zdusiły go w zarodku. Za udzieloną nam pomoc nakazano wujaszkowi opuścić rodzinny kraj. Mieszka teraz w Kalifornii. Dom modlitwy zamknięto. Nikolę wzywano do sądu w Zagrzebiu, gdzie musiał tłumaczyć się z roli, jaką odegrał tamtego wieczoru. Otrzymał upomnienie od sędziego i grzywnę w równowartości $50, ale nic więcej. Jak sądził, przed poważniejszymi konsekwencjami uchronił go może fakt, że był tylko studentem. Dlaczego władze wybrały za przedmiot ataku ten właśnie kościół, pozostawiając w spokoju wszystkie inne, ani Nikola, ani ja nie mogliśmy zrozumieć. Drogi Jugosławii nie miały litości dla samochodów. Cały czas musieliśmy albo wspinać się stromymi górskimi ścieżkami, albo przeprawiać przez strumienie płynące dnem głębokich dolin. Najgorszym jednak zagrożeniem dla małego Volkswagena był kurz. Pokrywał całunem niebrukowane, pyliste drogi. Sypał się na nas nawet przez zamknięte okna i wolałem nie myśleć, co dzieje się z silnikiem. Każdego ranka w cichym czasie Nikola i ja wznosiliśmy modlitwę o samochód. Panie, nie mamy czasu ani pieniędzy na naprawy. Prosimy, pozwól, żeby się nie zepsuł.
Gdy tak podróżowałem po drogach Jugosławii, często doświadczałem pewnej osobliwości. Samochody, a szczególnie zagraniczne, stanowiły taką rzadkość, że kiedy mijało się dwóch kierowców, zawsze przystawali, aby zamienić parę słów na temat stanu dróg, pogody, zaopatrzenia w benzynę, mostów. Pewnego dnia, jadąc wśród tumanów kurzu górską drogą, zauważyliśmy zbliżającą się z naprzeciwka małą ciężarówkę. Ponieważ zatrzymała się koło nas, my również przystanęliśmy. Dzień dobry, zawołał kierowca. Chyba wiem, kim jesteście. Pan jest tym holenderskim misjonarzem, który ma dzisiaj mieć kazanie na nabożeństwie w Ternie. Rzeczywiście to ja. A to jest ten cud samochód. Cud samochód? Ten samochód, za którym modlicie się codziennie rano. Nie mogłem się powstrzymać od śmiechu. Wspomniałem o tej modlitwie na poprzednim spotkaniu i musiała już o niej wiedzieć cała Jugosławia. Tak, przyznałem, to ten samochód. Mogę rzucić okiem? Jestem mechanikiem. Byłbym bardzo wdzięczny. Wlewanie benzyny do baku było dosłownie wszystkim, co robiłem przy samochodzie od chwili przejazdu przez granicę. Mechanik poszedł na tył wozu i podniósł pokrywę silnika. Przez dłuższy czas stał tylko i patrzył. Bracie Andrzej, odezwał się w końcu, właśnie uwierzyłem w Boga. To jest technicznie niemożliwe, żeby ten silnik działał. Spójrzcie, filtry, gaźnik, świece. Nie, ten samochód nie może działać. A jednak jedziemy nim od tysięcy kilometrów. Mechanik tylko potrząsnął głową. Bracie, powiedział, pozwolisz, że przeczyszczę ci silnik i zmienię olej? Serce mnie boli, jak patrzę na takie nadużywanie cudu. Z wdzięcznością ruszyliśmy za nim do jego wioski, kilka kilometrów od Terny. Wjechaliśmy na małe podwórko, pełne świń i gęsi. Tego wieczoru, kiedy byliśmy na nabożeństwie w Ternie, nasz znajomy rozebrał silnik, przeczyścił jego każdą część, zmienił olej i rano, gdy mogliśmy już wyjeżdżać, zaprosił nas do nowiutkiego samochodu. Bóg odpowiedział na modlitwę. Przyjechaliśmy do Belgradu 1 maja 1957 roku. 1 maja. Największe święto komunizmu. W całym Belgradzie nie było ani jednego wolnego miejsca w hotelach i restauracjach. Spalibyśmy zapewne w samochodzie, gdyby nie zaprosił nas na nocleg pastor kościoła, gdzie miałem prowadzić nabożeństwo. W tym właśnie kościele miało miejsce pewne wydarzenie, które nadało kształt mojej dalszej pracy. Wraz z Nikolą staliśmy na podwyższeniu zatłoczonej sali. Było tak dużo ludzi, że nie mieliśmy nawet gdzie postawić tablicy, na której zwykle umieszczam ilustracje przedstawiające historie biblijne. W połowie nabożeństwa usłyszałem stukot młotka. Chwilę potem zobaczyliśmy, że kilka osób zdejmuje drzwi z zawiasów, aby ludzie stłoczeni w przedsionku mogli lepiej nas słyszeć. Nie byli to już wieśniacy o poważnych oczach, których nauczyłem się kochać. Mówiłem do wykształconych, dość dobrze ubranych obywateli dużego miasta.
Po kazaniu wraz z Nikolą poprosiliśmy, żeby podniósł rękę każdy, kto chciałby poddać życie Chrystusowi albo też potwierdzić wcześniejszą taką decyzję. Wszyscy ludzie w sali podnieśli ręce. Musieli mnie źle zrozumieć. Jeszcze raz wyjaśniłem, jak poważna jest to decyzja. Jasno, aż do bólu, przedstawiłem warunki życia w posłuszeństwie Chrystusowi pod wrogimi mu rządami. Ponowiłem pierwszą prośbę, tym razem wzywając chętnych do powstania. Wszyscy wstali. Byłem zdumiony. Dotąd nie spotkałem się jeszcze z taką gotowością, z tak wielkim zapałem. Zacząłem więc pełen entuzjazmu opisywać codzienną dyscyplinę modlitwy i czytania Pisma Świętego, która z nowonarodzonych dzieci Chrystusa uczyni dojrzałych żołnierzy Jego szeregów. Przedstawiałem właśnie plan studiowania Biblii, którego uczyli nas w szkole misjonarskiej, kiedy nagle zauważyłem jakąś zmianę atmosfery na sali. Po raz pierwszy od początku spotkania tak otwarci dotąd ludzie nie patrzyli mi w oczy. Oglądali sobie ręce, zerkali na tylne ławki, wszędzie tylko nie na mnie. Zaskoczony zwróciłem się do pastora. On też zdawał się być zakłopotany, tłumacząc mi za pośrednictwem Nikoli. Modlitwa tak, możemy się modlić codziennie. Bardzo mi się podobało to, co brat o tym mówił. Ale czytanie Pisma Świętego? Bracie Andrzej, większość z tych ludzi nie ma Biblii. Patrzyłem na niego z niedowierzaniem. Przywykłem już do takiej sytuacji w wiejskich kościołach, ale tu, w metropolii europejskiej, w Belgradzie? Zwróciłem się do zebranych. Ile z obecnych tu osób ma własną Biblię? Zapytałem. W całej sali podniosło się 7 rąk, w tym ręka pastora. Byłem zdumiony. Dawno już rozdałem wszystkie przywiezione Biblie. Co mam teraz zostawić tym ludziom, tak chętnym do poznawania, tak bardzo potrzebującym przewodnika na trudnej drodze, którą wybrali, pod prąd milionom kroczącym w przeciwnym kierunku? Z pastorem opracowaliśmy system dzielenia się Bibliami, studia w grupach i czytanie indywidualne, odpowiednia liczba godzin danego dnia dla każdej osoby. Tego samego wieczoru zrodziło się we mnie postanowienie, umacniające się z każdym następnym rokiem. Przyrzekłem Bogu, że kiedy tylko uda mi się dostać jakąś Biblię, zawiozę ją Jego dzieciom mieszkającym za murem zbudowanym przez ludzi. Skąd zdobędę tę Biblię? Jak je przywiozę? Nie wiedziałem. Wiedziałem tylko, że je przywiozę tutaj, do Jugosławii, do Czechosłowacji, do każdego innego kraju, którego drzwi Bóg otworzy na dostatecznie długo, bym mógł się nimi wślizgnąć.